Piotr stał na balkonie swojego mieszkania w Warszawie, patrząc na ulicę poniżej, gdy nagle zadzwonił telefon. To był Michał, jego najlepszy przyjaciel z dzieciństwa, który właśnie oznajmił, że jego narzeczona go zdradziła i rzuciła. Piotr poczuł, jak serce mu pęka, bo od lat ukrywał swoje uczucia do Michała, a teraz ta wiadomość otworzyła drzwi do czegoś, co mogło zniszczyć wszystko. Bez namysłu zaproponował Michałowi weekendowy wyjazd nad Jezioro Mazurskie, by oderwać się od problemów. Michał zgodził się natychmiast, nie wiedząc, że dla Piotra to nie tylko ucieczka, ale szansa na wyznanie prawdy. Droga samochodem była pełna śmiechu i wspomnień z liceum, gdzie spędzali razem każdy wolny moment, grając w piłkę czy wędrując po lasach. Michał opowiadał o swojej pracy w korporacji, o presji rodziny, by się ustatkował, a Piotr słuchał, kiwając głową, choć w środku walczył z burzą emocji. Dotarli do małego domku nad jeziorem późnym popołudniem. Słońce chyliło się ku zachodowi, malując wodę na pomarańczowo. Rozpakowali rzeczy, a Piotr otworzył butelkę wina, by rozluźnić atmosferę. Siedzieli na werandzie, patrząc na fale, gdy Michał nagle powiedział: Wiesz, Piotr, zawsze mogłem na ciebie liczyć. Jesteś jak brat. Te słowa uderzyły Piotra jak cios, bo on czuł coś zupełnie innego. Wieczór minął na rozmowach o życiu. Michał mówił o zdradzie Agnieszki, o tym, jak czuł się oszukany, a Piotr dzielił się swoimi historiami z pracy w agencji reklamowej, gdzie musiał ukrywać swoją orientację przed konserwatywnymi kolegami. W Polsce, gdzie Kościół i tradycja wciąż dyktowały normy, bycie gejem nie było łatwe. Piotr pamiętał, jak w szkole koledzy szydzili z pedałów, a on milczał, bo bał się odrzucenia. Teraz, siedząc obok Michała, czuł, że nadszedł moment, by to zmienić. Następnego ranka poszli na spacer brzegiem jeziora. Michał wyglądał na zrelaksowanego, ale Piotr czuł napięcie. Zatrzymali się przy starej wierzbie, gdzie Michał zaczął mówić o swoich planach na przyszłość, małżeństwo, dzieci, stabilne życie. Chcę być jak mój ojciec, twardy i odpowiedzialny, powiedział. Piotr poczuł ukłucie w sercu. Jego własny ojciec, konserwatywny policjant, nigdy nie zaakceptowałby syna geja. Pamiętał, jak raz podsłuchał rozmowę rodziców o tych dewiantach w społeczeństwie. Wrócili do domku na obiad. Piotr gotował, a Michał pomagał, ich ręce czasem się dotykały przypadkiem. Dla Piotra te momenty były elektryzujące, dla Michała zwyczajne. Po posiłku zasiedli przy ognisku. Gwiazdy świeciły jasno, a jezioro szumiało cicho. Michał otworzył się bardziej, mówiąc o presji rodziny. Jego matka ciągle pytała o wnuki, ojciec o awans. Czasem czuję, że żyję nie swoim życiem, wyznał. Piotr kiwnął głową, myśląc o swojej własnej walce. Nagle Michał zapytał, a ty, Piotr? Dlaczego nigdy nie masz dziewczyny? Jesteś przystojny, inteligentny.
Piotr zamarł. To była szansa. Ale zamiast wyznać prawdę, wymamrotał coś o pracy i braku czasu. W środku czuł się tchórzem. Noc minęła niespokojnie. Piotr leżał w łóżku, słuchając oddechu Michała w drugim pokoju, marząc o czymś niemożliwym. Rano obudził ich deszcz. Zamiast spaceru, spędzili dzień w domku, grając w karty i oglądając filmy. Michał śmiał się z żartów Piotra, a ich bliskość rosła. W pewnym momencie Michał położył rękę na ramieniu Piotra, dziękując za wsparcie. Piotr poczuł falę ciepła, ale też strach. Co jeśli wyznanie zniszczy przyjaźń? Po południu deszcz ustał i wyszli na zewnątrz. Stali nad wodą, rzucając kamienie. Michał nagle powiedział: wiesz, Agnieszka zdradziła mnie z facetem. To boli, ale może to znak, że muszę coś zmienić. Piotr spojrzał na niego, serce biło mu mocno. Może tak, odparł cicho. W tym momencie poczuł, że nie może dłużej milczeć. Ale zanim otworzył usta, Michał dodał, może znajdę kogoś, kto mnie naprawdę zrozumie. Te słowa dały Piotrowi nadzieję, ale też zwiększyły napięcie. Wieczorem przy kolacji Piotr zebrał odwagę. Michał, muszę ci coś powiedzieć, zaczął. Michał spojrzał na niego zaciekawiony. Ale w tym momencie zadzwonił telefon Michała, to była jego matka, pytająca, kiedy wróci. Rozmowa przerwała moment, a Piotr stracił impet. Leżąc w łóżku tej nocy, obiecał sobie, że jutro wyzna prawdę. Nie wiedział, że to decyzja, która zmieni wszystko. Następny dzień był słoneczny. Piotr i Michał wybrali się na łódkę po jeziorze. Wiosłowali w milczeniu, ciesząc się ciszą. Piotr czuł, że to idealny moment. Michał, pamiętasz, co wczoraj powiedziałem? Muszę ci wyznać coś ważnego, zaczął. Michał przestał wiosłować, patrząc na niego poważnie. Jestem gejem, wyrzucił z siebie Piotr, czując ulgę i strach jednocześnie. Michał zamilkł na chwilę, a potem skinął głową. Wiedziałem od dawna, Piotr. Ale to nic nie zmienia. Jesteś moim przyjacielem. Te słowa powinny przynieść ulgę, ale Piotr poczuł rozczarowanie. Chciał więcej niż przyjaźni. Ale ja... Czuję do ciebie coś więcej, dodał cicho. Michał wyglądał na zaskoczonego. Co? Piotr, jestem hetero. To niemożliwe. Wrócili do domku w napiętej atmosferze. Michał unikał wzroku Piotra, a Piotr czuł się upokorzony. Wieczorem Michał wyszedł na spacer sam, zostawiając Piotra z myślami. Piotr siedział na werandzie, wspominając ich wspólne chwile. W liceum Michał bronił go przed dręczycielami, nie wiedząc, dlaczego Piotr był celem żartów. Teraz ta przyjaźń wisiała na włosku.
Gdy Michał wrócił, usiedli do rozmowy. Piotr, doceniam twoją szczerość, ale nie mogę ci dać tego, czego chcesz. Mam swoje życie, rodzinę, oczekiwania, powiedział. Piotr poczuł ból. A co z twoimi uczuciami? Zawsze byłeś blisko mnie. Michał westchnął. Jesteś ważny, ale nie w ten sposób. Te słowa zraniły Piotra głęboko. Następnego ranka napięcie wzrosło. Michał proponował powrót do Warszawy, ale Piotr nalegał, by zostali. Poszli na wędrówkę po lesie. Tam, w gęstwinie drzew, Michał zatrzymał się. Piotr, to komplikuje wszystko. Moja rodzina jest konserwatywna. Ojciec nienawidzi tych gejów, jak mówi. Jeśli się dowiedzą. Piotr kiwnął głową. Jego własna rodzina była podobna, matka pobożna, ojciec surowy. Wrócili zmęczeni. Wieczorem Michał otworzył piwo i zaczął mówić o swoich wątpliwościach. Czasem zastanawiam się, czy jestem naprawdę hetero. Ale to strach przed zmianą. Piotr poczuł iskrę nadziei. Może spróbujemy? Zasugerował. Michał pokręcił głową. Nie mogę. To zdrada wobec siebie. Ale w jego oczach Piotr widział wahanie. Noc była burzliwa. Piotr nie mógł spać, słysząc, jak Michał przewraca się w łóżku. Rano Michał zaproponował kąpiel w jeziorze. Pływali, śmiejąc się, ale napięcie wisiało w powietrzu. Po wyjściu z wody Michał dotknął ramienia Piotra. Może... Nie wiem, powiedział. Piotr poczuł euforię, ale też strach. Po południu siedzieli na plaży. Michał mówił o presji społecznej w Polsce, o marszach równości atakowanych przez nacjonalistów, o kościele potępiającym homoseksualizm. Jak ty z tym żyjesz? Zapytał. Piotr opowiedział o swoich lękach, o ukrywaniu się w pracy, o samotności. Michał słuchał, a potem powiedział, jesteś odważny. Te słowa zbliżyły ich. Wieczorem przy ognisku Michał wyznał, po zdradzie Agnieszki czuję pustkę. Może to okazja na eksperyment. Piotr zamarł. Co masz na myśli? Michał spojrzał na niego. Może pocałunek, by sprawdzić. Serce Piotra biło mocno. Pochylili się ku sobie, ich usta się spotkały. To był moment magii, ale potem Michał odsunął się. To błąd, powiedział. Piotr poczuł ból zdrady. Dlaczego? Michał westchnął. Bo boję się. Rodzina, przyjaciele, społeczeństwo. To zbyt ryzykowne.
Piotr kiwnął głową, ale w środku czuł gniew. Tej nocy spali oddzielnie, a napięcie rosło. Piotr zastanawiał się, czy to koniec ich przyjaźni. Rano Michał wyglądał na skruszonego. Przepraszam za wczoraj. To było impulsywne, powiedział. Piotr skinął głową, ale ból pozostał. Postanowili wrócić do Warszawy wcześniej. Droga była milcząca, pełna niewypowiedzianych słów. W mieście Michał wysadził Piotra pod domem. Porozmawiamy później, powiedział. Piotr wrócił do pracy, ale nie mógł się skupić. Wspominał pocałunek, wahanie Michała. W Polsce, gdzie prawo nie chroniło gejów w pełni, ataki na L G B T były powszechne, czuł się bezbronny. Jego przyjaciel z pracy, gej, poradził mu, zapomnij o hetero. To zawsze kończy się bólem. Ale Piotr nie mógł. Kilka dni później Michał zadzwonił. Musimy porozmawiać, powiedział. Spotkali się w kawiarni. Michał wyglądał na zmęczonego. Myślałem o tym. Może to nie błąd. Może czuję coś do ciebie. Piotr poczuł radość, ale też sceptycyzm. A twoja rodzina? Michał westchnął. Ukryjemy to. Zaczęli się spotykać potajemnie. Spacerowali po parkach Warszawy, trzymając się za ręce w ukryciu. Michał walczył z wewnętrznymi demonami, wychowany w katolickiej rodzinie, czuł winę. Co jeśli to grzech? Pytał. Piotr odpowiadał, miłość nie jest grzechem. Ale presja rosła. Matka Michała zaczęła podejrzewać. Dlaczego nie spotykasz się z dziewczynami? Pytała. Michał kłamał, ale czuł się zdradzony przez samego siebie. Piotr też miał problemy, jego ojciec, dowiadując się o Marszu Równości, powiedział, ci ludzie powinni być leczeni. Piotr milczał, bojąc się konfrontacji. Ich relacja pogłębiała się. Spędzali noce razem, rozmawiając o marzeniach. Michał mówił o ucieczce z korporacji, Piotr o otwarciu własnej firmy. Ale konflikty narastały. Michał unikał publicznych gestów, a Piotr czuł się ukryty. Czy jesteś ze mną naprawdę? Zapytał raz. Michał zapewnił, ale wątpliwości pozostały. Pewnego wieczoru matka Michała odwiedziła go niespodziewanie. Zobaczyła Piotra i wyczuła napięcie. Kim jest ten przyjaciel? Zapytała. Michał skłamał, ale matka nie uwierzyła. Po jej wyjściu Michał wybuchł, to zbyt trudne. Może powinniśmy przestać. Piotr poczuł zdradę. Po tym wszystkim?
Następnego dnia Michał przeprosił, ale relacja była napięta. Spotkali się z przyjaciółmi Michała, hetero, którzy żartowali z gejów. Michał śmiał się, a Piotr czuł ból. Dlaczego nie bronisz? Zapytał później. Michał odparł, nie chcę się ujawnić. To zraniło Piotra głęboko. Konflikt eskalował. Piotr naciskał na coming out, Michał się bał. Stracę rodzinę, mówił. Piotr rozumiał, ale czuł się samotny. W końcu doszło do kłótni. Jeśli nie możesz być ze mną otwarcie, to koniec, powiedział Piotr. Michał wyszedł wściekły. Piotr spędził noc płacząc. Wspominał jezioro, pocałunek, nadzieję. Czy to warte bólu? Michał też walczył, rozmawiał z siostrą, która podejrzewała prawdę. Bądź sobą, poradziła. Ale strach przed odrzuceniem był silny. Po kilku dniach milczenia Michał zadzwonił. Chcę spróbować, powiedział. Spotkali się i Michał wyznał miłość. Kocham cię, Piotr. To był przełom. Zaczęli planować przyszłość, ale rzeczywistość uderzyła. Ojciec Michała dowiedział się o relacji od matki. Albo kończysz to, albo nie jesteś moim synem, zagroził. Michał był rozdarty. Spotkał się z Piotrem, płacząc. Muszę wybrać. Piotr poczuł strach. Wybierz nas. Ale Michał wal się. Presja rodziny była ogromna, ojciec, weteran, widział w tym słabość. Michał czuł winę, myśląc o moralności. Piotr też skonfrontował się z rodziną. Powiedział matce o sobie. Jesteś moim synem, ale to grzech, odparła. Ojciec milczał, ale wzrok mówił wszystko. Piotr czuł odrzucenie, ale też wolność. Nie ukrywam się więcej, powiedział Michałowi. Michał podjął decyzję, zerwał z Piotrem. Nie mogę stracić rodziny. Piotr poczuł zdradę. A co ze mną? Michał odparł, przepraszam. To był cios. Piotr zamknął się w sobie, unikając świata. Wspominał dobre chwile, ale ból dominował. Miesiąc później Michał żałował. Spotkał Piotra przypadkiem. Popełniłem błąd, powiedział. Piotr był ostrożny. Zbyt późno. Ale uczucia wróciły. Zaczęli od nowa, tym razem Michał obiecał coming out. Powiedział rodzinie. Ojciec wyrzucił go z domu, matka płakała. Michał stracił pracę przez plotki. Piotr wspierał go, ale koszty były wysokie. Michał czuł żal. Czy to warte? Pytał. Piotr odpowiadał, tak, bo jesteśmy sobą.
Ale konflikty trwały. Społeczeństwo w Polsce nie pomagało, ataki na gejów, brak praw. Michał tęsknił za rodziną. W końcu Michał skonfrontował ojca. Kocham Piotra. To moja prawda. Ojciec milczał, ale matka zaczęła akceptować. Powoli relacja się naprawiała. Piotr i Michał przeprowadzili się razem, budując życie. Ale blizny pozostały. Ich miłość była testowana. Michał miał chwilę wątpliwości, Piotr gniewu. Ale trzymali się razem. Piotr awansował w pracy, ujawniając się. Michał znalazł nową pracę w otwartszej firmie. Życie stawało się lepsze, ale walka trwała. Pewnego dnia Michał zaproponował małżeństwo. W Polsce nielegalne, ale symbolicznie. Piotr zgodził się. To był moment triumfu nad przeciwnościami. Ale rzeczywistość przypominała o wyzwaniach, demonstracje, dyskryminacja. Lata mijały. Piotr i Michał zbudowali stabilne życie w Warszawie. Michał pogodził się z rodziną, ojciec, choć niechętny, zaakceptował. Matka odwiedzała ich, przynosząc ciasto. Piotr też nawiązał kontakt z rodzicami, choć relacje były napięte. Społeczeństwo zmieniało się powoli, z marszami równości rosnącymi w siłę. Ale przeszłość wracała. Michał spotkał Agnieszkę, która żałowała zdrady. Byliśmy dobrzy razem, powiedziała. Michał poczuł wahanie, myśląc o prostszym życiu. Powiedział Piotrowi, co wywołało kłótnię. Czy wciąż jesteś hetero? Zapytał Piotr. Michał zaprzeczył, ale wątpliwości pozostały. Konflikt eskalował. Michał spędził noc u przyjaciela, myśląc o wyborach. Piotr czuł się zdradzony ponownie. Czy kiedykolwiek będziesz pewien? Pytał. Michał wrócił, przepraszając. Wybrałem ciebie. Ale zaufanie było nadszarpnięte. W końcu Michał podjął terapię, by pogodzić się z tożsamością. Piotr wspierał, ale czuł zmęczenie. Ich miłość przetrwała, ale z bliznami. Stali się aktywistami, walcząc o prawa L G B T w Polsce. To dało im cel, ale też narażało na ataki. Pewnego dnia, podczas marszu, zostali zaatakowani przez nacjonalistów. Michał został pobity, Piotr obronił go. W szpitalu Michał powiedział: dziękuję, że jesteś. To wzmocniło ich więź. Ale koszty były wysokie, strach, trauma. Po wyzdrowieniu Michał zaproponował wyjazd nad jezioro, gdzie wszystko się zaczęło. Tam, patrząc na wodę, rozmawiali o przeszłości. Popełniłem błędy, ale nie żałuję, powiedział Michał. Piotr skinął głową. Ja też.
Ich historia była pełna bólu, ale też wzrostu. Nauczyli się, że miłość wymaga poświęceń. W Polsce, gdzie zmiana przychodzi wolno, stali się przykładem. Ale pytanie pozostaje, czy zdrada rodziny dla miłości jest słuszna, czy egoistyczna?